Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, ten skin do zgarnięcia, łapa, subskrypcja i komentarzyk, bierzecie udział, życzę powodzenia. My na G4Skinsie się znajdujemy, link do strony macie w opisie, z kodem SOUL, klikając użyj kodu, otrzymujecie za darmo skrzyneczkę Milspec do otwarcia, do tego do doładowania 5% bonusu, więc przed każdą wpłatą znowu można użyć kodu SOUL i cieszyć się oczywiście bonusem, no macie wszystkie metody płatności, wszystkie jakie są, są dostępne, więc no mordeczki, powodzonka, a my dzisiaj, mordki, robimy bitwę o wszystko, robimy bitwę o wszystko, a co tam? Różne skrzynie, nie będziemy się skupiali już na eventowych, bo event spędziliśmy ostatnio na evencie troszeczkę na G4Skinsie, otwieraliśmy te game case'y, gems case'y, żeśmy tutaj też otwierali skrzyneczkę Global najdroższą, więc jak ktoś nie widział odcinka, to sobie warto sprawdzić. Dzisiaj, tak jak mówiłem, robimy tą bitwę. Robimy tą bitwę, otwórz bitwę G4Skins. Utwórz bitwę G4Skins i mordeczki tak. Dodając tutaj skrzynkę, czekajcie, coś zwiesiłem, myślę o czym innym, mówię co innego. Dobra, takie o, wjeżdżamy gdzieś tu w te lepsze i tutaj myślę, że możemy już sobie tak na spokojnie każdą po kolei wrzucić. Dobra, lecimy dalej. Może tą lepiej. No i dobra. Taka bitewka, 4 graczy, utwórz, przywołaj boty, 31 rund i lecimy, i lecimy. Ja muszę się grzać, tutaj mam kurczę grzejniczek elektryczny pod tym, myszkę puszczam, <laughs> zimno w ręce. <coughs> No. Grzejniczkiem elektrycznym mam kominek na dole, ale nie, jak nieraz przyjadę nagrywać, no to zanim zdążę napalić, to nie ogrzeję w całości, a ja na górze mam komputer tutaj, więc no, trzeba się dogrzewać troszeczkę. <laughs> Dobra. Kuźwa, bot Crusher tutaj leci potężnie na razie. Bot Crusher tutaj leci potężnie. No ale dobrze, no to jest na razie początek, coraz droższe skrzynie. Też jakieś procentówki będą. Dalej Crusher tutaj na prowadzeniu. No. Gdzieś różnica było 250. Ze 150 gdzieś bot Crusher ma więcej od nas, więc tak trzeba liczyć. Na razie inne boty nie zdobyły nic ciekawego, więc no bot Crusher na prowadzeniu. 150 więcej, teraz bot Henry. No ale dalej bot Crusher ma więcej. Teraz bot Chat możliwe, że ma więcej. Ale gdzieś mniej więcej wszyscy około 150 więcej od nas. Teraz dalej bot Crusher 150 więcej od nas. Dalej tak samo nic się nie zmienia, tego żeśmy już mniej chyba wyprzedzili Chada, więc dobra, skupiamy się na bocie Crusherze, który ma już nie 150, a 250 więcej od nas. Ale teraz to się zmienia.
I ma gdzieś no z 8 dyszek więcej bot Crusher. Z 8 dyszek ma więcej. Teraz 4 dostaliśmy, więc 4 dyszki ma więcej od nas. Bot Crusher. Jesteśmy zaraz za botem Crusherem. 4 mówiłem, teraz no różnica 60, no gdzieś około stówki. Gdzieś około stówki, teraz gdzieś około 8 dyszek. Znowu, kurczę, tutaj i wulkan leci dla Henry'ego. I kurde, Henry możliwe, że ma już więcej, więc no teraz już to liczenie nam tutaj się nie przyda. Jeszcze Fali Injector leci dla bota Chada. Dla Crushera też dosyć dobry skin. Nam same dosyć no śmieciowe przedmioty poleciały w tych ostatnich rundach, więc no ciekawie to nie wygląda. No i teraz nie wiem, kto już ma prowadzenie. Liczyliśmy, liczyliśmy, dalej teraz Crusher widzę coś trafia. Chad też coś trafił, no my również, ale... No kurczę, dobra, coś tam gonimy Chada, coś tam Crushera. Tym dropem, co teraz nam siadł. <clears throat> Henry gdzieś tam nadgania, ale Henry, no nie, on ma wulkana. No właśnie, i teraz chyba dla Henry'ego też dosyć drogi, kurwa, w chuj drogi przedmiot. I tutaj już się naprawdę nam pogmatwało strasznie. Pogmatwało się strasznie, bo żeby przegonić Henry'ego, no musiałoby nam wypaść coś ciekawego, a Henry na ten moment jeszcze trafia więcej od nas, skina więc o większej wartości, w sensie teraz bot chat też naprawdę niezły przedmiot. Ojejku, teraz jeszcze Crusher, no tak. Teraz mam najlepszy, ale to wartość tego przedmiotu naprawdę znikoma. Tutaj też mam najlepszy, ale no i gdyby to był ten auk niżej, to byłoby zajebiście. No niestety jeszcze bot Crusher, bot Chat i Henry trafiają. No Henry ma najwięcej, my mamy najmniej. Zajebiście, zajebiście. No tutaj z botami na G4Skinsie zawsze mam pod górkę. Niestety, oczywiście po skinie otrzymujemy z całej bitwy, ale tutaj wartość tych skinów. Coś pięknego, mogło być to nasze. Niestety. Niestety, mordeczki, na tym zakończę ten materiał. Ogólnie co, tutaj niedługo poziom i za poziom możemy otwierać skrzynki, będziemy mieli klucze, więc będziemy je pewnie otwierać. Z mojej strony to tyle. Serdecznie dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, do zoba, elo.